Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Haftmania. Ja nazywam się Magda i dzisiaj zapraszam Was na nowy filmik. Nie będę w ogóle <laughs> rozwodziła się na temat tego, ile czasu mnie nie było, bo wszyscy wiemy, że to było zdecydowanie za dużo. Skupimy się na tym, że chciałabym Wam coś może opowiedzieć, coś pokazać, co u mnie się działo, co może będzie się działo, więc zaczynamy. Pierwsza rzecz, może o której chciałam Wam powiedzieć, to jest mój notatnik, taki planer, który sobie kupiłam w Action. I właśnie w tym planerze planuję w tym roku zapisywać sobie różne rzeczy, ale między innymi też yy, takie rzeczy hafciarskie. Z racji tego, że no nie, chyba nie dla mnie jest prowadzenie mm, takiego planeru y, typowo hafciarskiego, jednak u mnie się to w ogóle nie sprawdza, to pomyślałam, że spróbuję prowadzić i planer taki trochę życiowy, i właśnie hafciarski w jednym. Y, między innymi ten ładny zeszyt ma mi w tym pomóc. No i dlatego tutaj zakryłam, bo tutaj są też moje wydatki, a tego nie chciałabym Wam pokazywać. No i tutaj zapisywałam sobie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, yy, piąty stycznia. Dzisiaj jest piąty stycznia, kiedy nagrywam ten film. No i widzicie, że coś tutaj się działo, bo pierwszego stycznia mam osiemset pięćdziesiąt dwa krzyżyki na jakimś bałwanku, potem mam i czterysta piętnaście i pół na ptaszkach. Potem drugiego stycznia mam tysiąc sto czterdzieści trzy i pół krzyżyki na bałwanku. Trzeciego stycznia mam dwieście czterdzieści jeden na bałwanku i tysiąc siedemset sześćdziesiąt i pół na ptaszkach. czwartego stycznia mam sto dwadzieścia siedem na ptaszkach i sześćset siedemdziesiąt osiem i pół na aniołku. No i może powiem, o co tu chodzi. Te wyniki są takie duże z dwóch powodów. Z pierwszego, że mam wolne i mega zapał do wyszywania. Z drugiego taki, że tutaj jest też wliczony backstitch. No a wiemy, że ten backstitch troszkę inaczej jest przeliczany. No i tutaj mam jakiegoś bałwanka, jakiegoś ptaszka, jakiegoś aniołka. O co tu w ogóle chodzi? Więc może pamiętacie, że chyba w zeszłym roku miałam taki plan, żeby wyszywać co miesiąc jakąś ozdobę choinkową. I w tym roku na początku grudnia zaczęłam. Mój narzeczony śmiał się ze mnie, żebym zdążyła, to powinnam w maju zacząć, a nie na początku grudnia. No i dużo ma tutaj racji. Więc stwierdziłam, że spróbuję znowu tego samego, czyli że co miesiąc wyszywam sobie jakąś ozdobę. I właśnie w styczniu wybrałam sobie Takiego bałwanka. Te bałwanki chyba znacie. Ja zapisywałam sobie tutaj różne informacje odnośnie autorów, ale akurat zapomniałam, więc wstawię Wam po prostu link do tego bałwanka w opisie. Ja go wyszyłam całego, krzyżyki, backstitch, buciki, wszystko jest. Koralików żadnych tutaj nie użyłam, ale może jeszcze przy wykończeniu coś takiego zrobię. No i tak jak widzicie, tego bałwanka wyszywałam właśnie pierwszego stycznia, drugiego stycznia i trzeciego stycznia. Skończyłam sobie te buciki i, i backstitch i bardzo przyjemnie mi się wyszywało. Super to szło, efekt jest przepiękny, więc jestem bardzo zadowolona. No i drugą taką pracą choinkową, która no trochę jakby przez przypadek teraz wyszła, to jest ten aniołek. Ponieważ ja go zaczęłam wyszywać, w sumie dwa takie aniołki zaczęłam wyszywać w grudniu i już Wam pokazuję te wzory. Wy już je u mnie widzieliście. To jest Suzina Edynorowa. Ja kompletnie nie umiem tego przeczytać. Też Wam wrzucę link. I ja w zeszłym roku kupiłam sobie taką dziewczynkę, księżniczkę. I tutaj mam też taką niebieską bombkę i jeszcze mam takiego aniołka i dwa takie. I ja w zeszłym roku wyszyłam te wszystkie wzory. Ja je wyszyłam na specjalnych e, plastikowych takich e, w, e, kanwach, może nawet nie plastikowych, tylko to się nazywa akrylowych, na akrylowych kanwach i rozdałam te aniołki w prezencie. No ale zostały mi też materiały, chciałam jeszcze raz te aniołki wyszyć. No i w tym roku właśnie wyszyłam sobie mm, tego czerwonego, którego już nie mam, już go oddałam <laughs> oczywiście. I zaczęłam sobie właśnie w grudniu wyszywać jeszcze tego. Ale on mi gdzieś zniknął, ja nie mogłam go znaleźć. No i pojechałam na święta do domu, chciałam go skończyć na święta w domu, no ale nie wiedziałam, gdzie on się podział i stwierdziłam, dobra. A wczoraj odkurzałam i okazało się, że mój kot chyba go wcisnął pod łóżko po prostu. Jak, jak go wyciągnęłam, to stwierdziłam, że już go skończę. No i tak jak widzicie, obrazek jest skończony. Koraliki są trochę znaleźne. One się tutaj różnią. Widzicie, są różne te koraliki. Mam tu trochę koralików od tego zestawu, które mi zostały. Trochę pobrałam sobie z innych tych aniołków. Tutaj gdzieś próbowałam doszyć takie koraliki, które kupiłam w Action, ale one kompletnie nie pasowały. Mój narzeczony nie pozwolił mi ich wszywać. Powiedział, że absolutnie mam tego nie robić, bo będę żałowała. I miałam jeszcze takie no resztki niby, ale tych koralików jest naprawdę sporo, z zestawów takich na drewienka, które dwa lata temu wyszywałam.
I właśnie z tych sobie podobierałam i takiego jeszcze jednego aniołka dokończyłam. Stwierdziłam, że skoro już jest rozpoczęty, a ja mam jakąś taką mm, potrzebę zakończania wszystkich rzeczy znowu w tym roku, to chyba co roku tak mam, ale nigdy mi się nie udaje. No ale trzeba tą motywację styczniową jakoś wykorzystać. Więc yy, właśnie mam takie dwa, więc już dwie ozdoby choinkowe na moją choinkę w mieszkaniu będę miała. Link do tych aniołków też Wam dodam. Widziałam też na przykład, że Ania z Hafciarskiego Świata Ani dostała w kalendarzu adwentowym te aniołki, więc może będzie je wyszywać teraz, a może w przyszłym roku. Więc u niej też będziecie mogli zobaczyć, jak one wyglądają. A z tego, co pamiętam, to u mnie na kanale też są filmiki, które właśnie są y, szczegółowo pokazane te aniołki, gdzie w sumie te filmiki były konkretnie odnośnie tych aniołków. Y Więc to jest to. To są takie dwie, dwa finisze tego roku, malutkie. I jeszcze mam trzeci finisz tego roku. I to są takie ptaszki. O. To są takie ptaszki. I y, właśnie przed chwilą, y, szykując się do tego filmiku, y, zapisywałam, starałam się znaleźć na autora, wymiary, wiecie, żeby to wszystko y, było tak fajnie y, podane. I okazało się, że wyszywałam ten wzór, czyli rozpoczęłam ten wzór równo rok przed tym, jak go skończyłam. Rozpoczęłam go czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ukończyłam go czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I zrobiłam to całkowicie nieświadomie. Nie byłam w ogóle, nie wiedziałam tak naprawdę, kiedy go rozpoczęłam. No i też nie, nie szykowałam się na jakieś konkretne kończenie. Znaczy, chciałam go konkretnie skończyć, bo yy, jakoś tak zaparłam się, że chcę, żeby ten wzór był właśnie ukończony, ale nie planowałam czwartego stycznia, chciałam go skończyć przed Nowym Rokiem, i to tak grubo przed Nowym Rokiem. No ale okazało się, że tego wzoru oczywiście jest do skończenia o wiele więcej niż mi się wydawało. Bo mm, ja ten wzór gdzieś tam sobie wyszywałam, jakieś tam, wiecie, pojedyncze krzyżyki, tylko tak mi się wydaje, że popełniłam taki dość jeden strategiczny duży błąd, czyli najpierw wyszyłam te ptaszki. I została, zostało mi te płot cały i to wszystko do wyszywania i bardzo duża ilość backstitchu na tych liściach. I później to wyszywanie szło mi tak trudno, bo nie miałam jakichś kolorów oczywiście, bo ja jak zwykle nie umiem się przygotować do tej pracy i tak to odkładałam. Ale zmobilizowałam się i siedemnastego grudnia, no już zeszłego roku, stwierdziłam, że będę ten hafcik wyszywać. I jak wzięłam go na święta do domu, to stwierdziłam, że już go teraz skończę. No ale okazało się, że tego jest o wiele więcej niż mi się wydawało. No i jak sobie gdzieś tu dłubałam, tu dłubałam, tu dłubałam, ale w końcu stwierdziłam, że trzeba to jakimś planem zrobić. I zaczęłam sobie wyszywać ten fragment. Zrobiłam sobie po prostu obszar wydzielony I stwierdziłam, że najpierw wyszywam wszystkie krzyżyki. Jak jakiegoś koloru mi brakowało, to szłam do moich zapasów w domu i na bieżąco wszystko dobierałam, żeby żadnych mijaków tam nie robić, żeby potem tych krzyżyków nie wciskać, żeby znowu się nie okazało, że tego wzoru nie mogę skończyć, bo czegoś mi brakuje. I jak wyszywałam właśnie ten płot, tak go wiecie, jak to często dziewczyny mówią, że tak go dziubałam i nie widziałam, co wyszywam i miałam taki nagle przebłysk, że to jest w sumie to samo, co ta dziewczyna z Coricamo, której też nie mogłam skończyć i nie mogłam sobie poradzić z tymi takimi zlewającymi się kolorami, ale później zawzięłam się i poszło dobrze. Wzór mi się bardzo podoba. Ja szukałam autora i mi się wydaje, że te wzory są normalnie do kupienia na Instagramie, ale coś nie mogę znaleźć tej prawdopodobnie pani, która to tworzy, ale na Etsy znalazłam taką, takiego autora, który nazywa się tysiąc S Patterns. Ale wydaje mi się, że na Instagramie jakoś inaczej ta osoba się nazywała, szczególnie, że jak wpisywałam tę nazwę, no to nie mogłam tego znaleźć, ale może pewnie mi gdzieś wyskoczy. I tam jest jeszcze więcej takich ptaszków i tak sobie pomyślałam, że może bym taki w domu sobie powiesiła kilka takich obrazków, całą taką e, kolekcję, ale no wiadomo, najpierw trzeba je wyszyć. I tutaj ten obrazek e, miał e, wszystkich znaczków piętnaście tysięcy siedemdziesiąt jeden. I w tym było aż pięć tysięcy czterysta czterdzieści cztery jednostki backstitcha. Jak oglądacie mój kanał, no to już wiecie, że ja tak y, chyba dość często sięgam na te wzory z backstitchem. Nie, nie, jakoś na początku miałam tak, że trudno mi się go wyszywało, teraz już nie. Po prostu mm, wyszywam go i tyle, nie ma żadnego problemu. Czasem robię sobie tak, że wyszywam jakiś fragment i od razu robię backstitch, żeby, te, żeby mieć też taki zakończony ten fragment. Czasem robię tak, że wyszywam jedną nitkę backstitcha, jedną nitkę jakiegoś koloru, żeby po prostu mi się nie nudziło. A czasem jest tak, że po prostu wyszywam, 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 aż skończę ten backstitch. No i obrazek jest ukończony. Wyszywałam go w sumie czterdzieści dwa dni. No wiadomo, że te dni hafciarskie były różne. Gdybym wyszywała go w takim tempie jak teraz, czyli po tysiąc krzyżyków dziennie, no to piętnaście dni i miałabym obraz skończony. Ale yy, z tym wyszywaniem to nie ma się co śpieszyć. Ogólnie wyszywało mi się przyjemnie. Dobrze się bawiłam i chętnie sięgnę po kolejne ptaszki z tej serii. Więc to odłożymy. Ptaszki odłożymy, one już są ukończone. Gdzie ja tu dałam te moje? Tu są aniołki. To zamknę. Jeszcze gdyby ktoś chciał, to właśnie taki planer Kupiłam sobie w Action i do tego dokupiłam, tak mi się kolor, kolorystycznie spodobało, takie kartki i tutaj są naklejki, różne takie ozdobne papiery, tu właśnie wykorzystałam jeden, różne takie rzeczy, które tematycznie i kolorystycznie do tego planera mi pasują, więc stwierdziłam, że po prostu sobie kupię i może będę z tego <laughs> korzystać. Co dalej? Dalej ze skończonych rzeczy mam tylko Michi w opłakanym stanie. To jest mój kot od Merejki. Ten kot miał dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia cztery znaczki i ja wyszywałam go sto pięć dni. Skończyłam go, jeszcze go nie oprawiłam, tylko na razie go naciągnęłam na, tak, na taką mm, ojej, już talugę? Na płótno takie do wyszywania, też kupiłam w Action, ale trzeba będzie go oprawić. Nie mam go ze sobą, dałam go już w prezencie na urodziny dla mojego wujka. No i zostały mi takie, tylko takie okropne nici, które po prostu muszę posegregować i zwolnić sobie organizery na yy, kolejne hafty. I jeśli jeszcze mowa o niciach, no to ja tutaj we Wrocławiu jak mieszkam, to nie mam wszystkich moich haftów, nie mam wszystkich moich nici, ale zauważyłam, że mimo tego, że wydawało mi się, że mam tego mało, to jednak do każdego wzoru te nici były mi potrzebne i tego się bardzo dużo nazbierało. I do takiego pudełeczka włożyłam sobie wszystkie moje nici. E, skończyłam ptaszki, więc zwolniło mi się to kółko i tutaj na tym kółku, nie wiem, tak niedobrze to widać. O, może tak trochę. E, na tym kółku założyłam sobie wszystkie nici, e, które mi są już niepotrzebne, które gdzieś tam użyłam. I tutaj też wrzuciłam wszystkie inne nitki. E, I w ten sposób sobie to trzymam. Jeśli jakieś kolory są mi potrzebne, no to mogę sobie po prostu tu sięgać i wszystko brać. Mam wszystko w jednym miejscu, a jak będę czegoś, jak jakieś tam kolejne muliny wykorzystam, to też będę mogła sobie tutaj dołożyć. I może z takich zakupów, bo to są już stare zakupy bardzo, myślę, że no prawie rok pewnie mają, ale planowałam wziąć udział w kalendarzu hafciarskim, niestety mi się nie udało. No ale jakieś tam rzeczy na początku zeszłego roku kupiłam i one mi zostały, teraz będą dla mnie po prostu. I kupiłam sobie trzy magnesiki, tu widzicie dwa, bo już jeden gdzieś przesiałam. Trzy magnesiki od Hafciarskiego Świata Ani. I kupiłam sobie takiego Mikołaja, czyli no miał być do kalendarza. Kupiłam taką y, laleczkę, którą tak Elzę z Krainy Lodu i miałam jeszcze trzeci. Ten trzeci mi się, chyba miałam trzeci, wydaje mi się, że miałam, tak, miałam trzeci, bo jeszcze mam trzeci woreczek. Y, I ja ten trzeci gdzieś tam mm, używałam i już go gdzieś przesiałam. Myślę, że się kiedyś znajdzie. I druga sprawa, którą też kupiłam, to były takie zestawy, gdzie mamy taką ozdobę do nożyczek, magnesik i taką igiełkę.
I to były dwa zestawy od Haftowni Wspomnień. Też Ania tam tworzy. I tutaj jest drugi taki zestaw. Tu już magnes ostatnio wykorzystywałam do szukania igły i też już go gdzieś zgubiłam. Czy ja przypuszczam, że po prostu ja te rzeczy zostawiam na stoliczku nocnym, a moja kotka po prostu je tam gdzieś łapką zrzuca i za jakiś czas na pewno je znajdę. Więc w sumie przez przypadek jeszcze będę miała takie ładne rzeczy. One tak leżały cały czas, bo najpierw no nie używałam ich, bo kupiłam je specjalnie dla kogoś, więc po prostu ich nie używałam, no też ich nie pokazywałam, bo to miało być w kalendarzu. Później przed ten nasz remont, to wszystko, dalej mam wszystko nieuporządkowane w mieszkaniu i powoli znajduję po prostu nowe rzeczy, <laughs> więc, więc tak. I yy, jeszcze jedną rzecz robię, jakby jestem w tej trakcie, farbuję materiał yy, takim sposobem na piankę. Pani z kanału Handy Hands Show yy, już miesiąc temu dodała taki filmik, w którym pokazywała właśnie, jak zafarbować materiały na piankę do, do golenia. I ja właśnie to robię, jestem w trakcie, więc nie pokażę Wam jeszcze efektu, ale yy, wybrałam sobie Lindę dwadzieścia siedem C T yy, i zafarbowałam takie mm, czereśniowo-różowo-czerwone kolory. Zobaczymy, co wyjdzie, bo właśnie materiał tam w łazience sobie leży. Jak skończę nagrywać filmik dla Was, to pójdę go przepłukać i zobaczymy, co to wyjdzie. Chciałam bardzo spróbować, jak to wyjdzie, bo, bo bardzo mi się ten sposób podoba i pięknie ten materiał wszedł, który Pani pokazywała na filmiku. A że y, ostatnio stwierdziłam, że chyba muszę kupić w końcu Mirabilię, no to po prostu będę potrzebowała jakiś piękny kolor zafarbowany do niej, żeby, żeby ona rzeczywiście bardzo ładnie wyszła, więc tu mam taką próbę. I ostatnia już rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, no to jest haft, który będę teraz wyszywać. I ten haft raczej chyba też pokazywałam na kanale. Jest to taka dziewczyna, która ma maki nad głową. I to jest wzór od autorki, która nazywa się Non-Stop Stitch. Dziewczyna z makami, coś takiego. Wyszywam na Murano trzydzieści dwa C C na takim kolorze, który też sama zafarbowałam. I ten wzór ma trzynaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt osiem i pół znaczka, w tym dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć krzyżyków i cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy jednostki backstitcha, więc widzimy, że ja się trzymam po prostu mocno tego backstitcha. Tu mam tamborek, mam też um, trzymania materiału, no i tutaj mam również kolory. Widzicie, że tych kolorów jest naprawdę dużo. Kolory, które będą mi potrzebne do wyszycia tego obrazka. No i ja sobie teraz ten obrazek będę spokojnie wyszywać. Pewnie to tempo wyszywania teraz spadnie, no bo wracam Od wtorku do pracy, teraz miałam dwa tygodnie wolnego, ale y, zrezygnowałam z jednej mojej pracy. No i też nasz remont dobiega końca, więc mam nadzieję, że po prostu będzie więcej czasu i energii, bo tego czasu to on gdzieś tam był zawsze, ale po prostu ja miałam tak, że kładłam się do łóżka i mogłam jeszcze wyszywać na przykład, tak? Bo jeszcze nie szłam spać, ale byłam taka zmęczona, że po prostu całe ręce mi mrowiły, całe nogi. Przepraszam bardzo, ale skończyło mi się miejsce na telefonie, po prostu mi się wyłączyło. Mm, yy, więc yy, zrezygnowałam z jednej pracy, kończy nam się remont w mieszkaniu i, yy, i to już mówiłam i mówiłam, dlaczego nie wyszywałam, bo po prostu byłam taka zmęczona, że yy, nie miałam w ogóle ochoty trzymać tej igły w ręku. Yy, mam nadzieję, że teraz to się zmieni i będę sobie po prostu ten obrazek spokojnie wyszywać. Yy, on jest trzynaście tysięcy. Ja myślę, że widzicie, już chcę snuć plany, ale myślę, że pod koniec lutego powinnam jak najbardziej go skończyć. Tak na spokojnie. W styczniu no, może niekoniecznie się uda, bo to, chociaż może w styczniu by się udało, bo to by wystarczyło po te pięćset krzyżyków wyszywać i rzeczywiście byłby koniec tego obrazka, no ale nie ma co planować. Ja sobie spokojnie będę ten obrazek wyszywać. Jak jakieś postępy tutaj u mnie będą na tym, albo może jakichś innych haftach, bo to wiecie, jak to bywa zawsze, coś tam człowiek sobie wymyśli, no to będę coś nagrywać i do Was się odzywać. Mm, jeszcze tak na koniec, mogłam to powiedzieć na początku, mm, ale wyleciało mi z głowy. Mm, ja, o, przepraszam, o, idzie kot. Ja... <laughs> Co, Laila, będziesz wszystko wąchać? Ja jakoś w lipcu usunęłam Facebooka, ponieważ miałam dwa razy pod rząd taką sytuację, że ktoś, że ktoś włamał się na moje konto i po prostu próbował wyłudzić od mojej rodziny i znajomych pieniądze przez kod Blik. Ja się bardzo wtedy zdenerwowałam i po prostu usunęłam sobie tego Facebooka. Więc włamali mi się na tego Facebooka, chcieli wyłudzić moje pieniądze od mojej rodziny, ja się zdenerwowałam, usunęłam to konto, ale ostatnio się okazało, że to konto chyba się jednak nie usunęło. No i teraz y, ja nie wiem, czy jakieś wiadomości tam do mnie przychodzą na tym Facebooku. Nie mam żadnych powiadomień, nie mogę się tam zalogować, nie mogę zmienić maila, bo ktoś mojego maila, na którego miałam tego Facebooka, usunął, więc ogólnie mam bardzo duży problem, żeby tam się dostać. Y, I zmierzam do tego, że ja na Facebooku miałam y, grupę farbowane materiały, na której można było coś kupić. Więc jeśli ktoś z Was się tam do mnie odezwał i chciał coś kupić, to ja naprawdę bardzo przepraszam, że nie odpisałam i nie czujcie się zlekceważeni. Ja po prostu nie wiedziałam, że napisaliście do mnie, a prawda jest taka, że dużo czasu mi zajęło, żeby się zorientować, że przecież ja tam miałam dużo rzeczy i osób, które mogły do mnie coś napisać i nie wiedzieć, dlaczego ja się nie odzywam, a nie mieć kontaktu innego do mnie, no bo lub po prostu nie chcieć się do mnie raczej odzywać, bo ja to najbardziej, jak najbardziej rozumiem, że jeśli napisałabym do kogoś wiadomość, a ten ktoś by mi nie odpisywał, no to uznałabym, że ta osoba mnie po prostu ignoruje i nie szukałabym jakiegoś innego kontaktu z tą osobą. Więc jeszcze raz bardzo przepraszam, jeśli taka sytuacja miała miejsce. Mam nadzieję, że nikt nic nie chciał kupić i, i po prostu nie ma tam żadnego takiego kwasu, o którym ja po prostu no, najzwyczajniej w świecie nie wiem. Jestem zła na tego Facebooka, będę jeszcze próbowała się tam dostać i albo nie wiem, albo z tego konta korzystać, albo po prostu jeszcze raz je usunąć. Chociaż tak jak rozmawiałam z znajomymi, to się okazuje, że tego konta z Facebooka to nie jest tak łatwo usunąć, ponieważ Facebook ym, korzysta, jakby sprzedaje wszystkie dane, może, no, może nie wiem, czy sprzedaje, ale korzysta ze wszystkich danych, które tam podaliśmy i oni po prostu nie chcą tracić naszych danych, dlatego to konto jest tak trudno usunąć. No niemniej, mam nadzieję, że żadnej takiej sytuacji nie było. Jeśli mielibyście do mnie jakieś pytania, to zapraszam jak najbardziej na Instagramie. Tam normalnie korzystam, chociaż też przez chwilę nie mogłam się zalogować, no ale na Instagramie normalnie mam Instagrama i normalnie z niego korzystam, chociaż nic tam prawie nie wrzucam, ale korzystam. I no takim trochę smutnym akcentem, no ale trudno. Chciałam ten filmik zakończyć. Chciałam Wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby ten rok był dla Was bardzo owocny, żeby Wam się udawało wszystko, co sobie zaplanowaliście, żebyście, i kobiety, i mężczyźni, jeśli oglądają, żebyście mieli dużo czasu na krzyżyki, chęci, zapału, pieniędzy na to, na to nasze hobby. I, no i dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że oglądaliście filmik. Dziękuję za wszystkie komentarze pod poprzednimi. No i mam nadzieję, że dla mnie ten rok też będzie już spokojniejszy niż zeszły, chociaż nie wiem, czy będzie taki spokojny, bo w czerwcu biorę ślub. <laughs> Może po czerwcu będzie w końcu spokojny. I, i wszystko będzie szło dobrze. Będę miała czas na to moje hobby. No i co najważniejsze, będę miała jakieś takie zacięcie, żeby tutaj dla Was też coś nagrywać, żebyście mogli być na bieżąco z tym, co u mnie się dzieje. Chociaż widzicie, że tak naprawdę przez te pół roku, kiedy mnie nie było, albo więcej, no to za dużo się nie podziało, ale no coś tam skończyłam. Dobra, kończę marudzić. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!